Witam Was ponownie. Dzisiaj znajdujemy się w zupełnie innym miejscu, a dokładnie znajdujemy się na szlaku walk partyzanckich i żołnierzy Wojska Polskiego, zgrupowanie Kampinos. Ja może pozwolę sobie przeczytać, co jest napisane na pomniku. W hołdzie tym, którzy odeszli szlakiem krwi i cierpień, wieczność z myślą o tych, którzy przyjdą po nas, żołnierzom i partyzantom grupy Kampinos Armii Krajowej, poległym na polu chwały w walce z hitlerowskim okupantem. Podkreślam, hitlerowskim, nie niemieckim, nie nazistowskim, tylko to były Niemcy hitlerowskie. Tak należy pojmować historię. To mordów dokonywali hitlerowscy. Tak, hitlerowcy niemieccy, ale również hitlerowcy i ukraińscy. Nie zapominajmy o tym. Ja dokończę. Poległym na polu chwały w walce z hitlerowskim okupantem, mieszkańcom gminy Leszno, którzy stracili życie w latach wojny 39-45, towarzysze broni, mieszkańcy gminy Leszno, lipiec 85 roku. Tak mieszkańcy tego miasta i okolic uczcili swoich patriotów, swoich bohaterów, naszych bohaterów. A dlaczego tu jesteśmy? Dlatego, że to jest kolejny nasz raport, gdyż rykoszetem, odpryskiem chcielibyśmy po prostu zorganizować uroczystości Dnia Niepodległości nie tylko w Warszawie, ale też i w gminach podwarszawskich, bo nie ukrywamy, że tu w gminie Leszno, w województwie mazowieckim pod Warszawą, też tutaj przez wiele, wiele lat nasi wolontariusze nieśli naprawdę pomoc taką, że szacun dla nich. Dlatego jeszcze raz podkreślam, Niemcy hitlerowskie, bandyci hitlerowscy, nie jacyś Niemcy, naziści i tak dalej, i tak dalej. Nie umniejszajmy. Dzisiaj jest spór na temat banderyzmu. Dobrze, banderyzm banderyzmem, ale to jest hitlerowski banderyzm. Ci ludzie do dnia dzisiejszego noszą Waffen SS. Jest to nie do przyjęcia. Nie do przyjęcia. Z całym szacunkiem dla pana prezydenta, dla pana premiera i innych ministrów. Tak, oczekujemy od naszych władz, nie tylko lokalnych, ale centralnych, że będą razem z nami domagali się uczczenia godnie pochówków pomordowanych Polaków, gdzie, przypomnę, Polaków wcale nie zginęło 100 tysięcy z rąk siepaczy SS-manów z OUN UPA. Nie, to są tylko pobieżne liczby z samego Wołynia, gdzie liczba jest 100, może 160 tysięcy. Historycy do dnia dzisiejszego nie są pewni. Ja tylko przypomnę.
Leonid Kuczma, prezydent tak zwanej Wolnej Ukrainy w 1992 roku sam powiedział i przyznał się, że Ukraińcy od 1939 roku, proszę Państwa, do 1947 roku wymordowali około 520 tysięcy Polaków. To jest ponad pół miliona. I nasi historycy niech nie zawężają sprawy do Wołynia, bo Wołyń oczywiście zlany krwią jest dla nas świętością, ale musimy spojrzeć na całość. Na całość po prostu. Galicję Wschodnią, Galicję Zachodnią. Tak jak mówię, SS-mani z UPA dokonywali strasznych rzeczy. Sami wiecie. I nazywajmy rzeczy po imieniu. To są ukraińscy hitlerowcy. No, a teraz bym poprosił na pożegnanie krótki live'ik, żeby zobaczyć, jak tu fajnie jest na rynku w tym. No to tym razem do następnego razu. Jeszcze nie ma pełnej nocy, jak to mówią, jest dopiero około godziny 19:30 dnia 8 września, już 30, przepraszam, <clears throat> 25 roku, a 39 będziemy obchodzili kolejną naszą rocznicę, czyli napad Rosji Sowieckiej 17 września na Polskę. Tak, niestety. Niemcy hitlerowskie, Rosja sowiecka, nasi przyjaciele Słowacy, tak, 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 nasi przyjaciele Czesi blokowali dostęp. Już o Węgrach i Rumunach nie wspomnę, bo Węgrzy przynajmniej zachowali resztki godności i honoru w moim odczuciu, udzielając nam schronienia, ale interwencje, internowania, etc., etc., to już jest kolejny materiał do następnego live'u. No, pamiętajcie, bądźcie Polakami z krwi i kości. Szanujmy siebie nawzajem, nie dajmy się populistom skłócić. Po prostu polityka niech sobie idzie na bok, my Polacy trzymajmy się razem. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.